Witajcie kochani. Można to robić we wrześniu, w październiku, w listopadzie, w lutym, w marcu jeszcze można. Obornik podsypujemy pod drzewka owocowe. Ja robię to tak, że najpierw obsypuję drzewko obornikiem, akurat tutaj jest naturalny, i zasypuję ziemią. Zobaczcie, dżownice są. Ziemia jest bardzo pulchna. Ja tutaj przykrywam to i ładnie mi się później to rozkłada. Kury oczywiście rozgrzebią, zauważcie, tam wydziobują różne składniki. I tak na przykład u siebie w sadzie pod drzewkami robię. No nie taką ilość, oczywiście mniejszą ilość robię, ale tak podsypuję pod róże w ten sposób, pod drzewka owocowe. Także każdemu polecam taki zabieg wykonać jeszcze przed ruszeniem wegetacji. Pozdrawiam i do zobaczenia. I kury zajęły się. Podsypałem obornikiem drzewka owocowe, które tutaj w zagrodzie rosną. Ruszyłem ziemię. Dżownic się trochę pojawiło. Tutaj też podsypuję, podsypię pod śliwkę i będzie nam ładnie rodzić. A kury przynajmniej trochę fitnessu zażyją. Przyda im się trochę. Zebrały sporo tłuszczyku, więc czas teraz trochę się ruszyć, pochodzić po dworzu. No więc do pracy. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. No i jesteśmy teraz u mnie w sadzie. Taczki przygotowane. Fafik, halo, psiaku. Co? Senior. Senior.
<laughs> No tak. No. Widły w dłoń. I trochę podwadzamy tej ziemi. I robimy taki lekki, płytki dołek. I na przykład na takie drzewko <clears throat> jak to, trzy widełki płaskie i wystarczy. Podsypujemy gdzieś nie za blisko pnia. Tak gdzieś. Ja tu jeszcze zrobię większy dołek. Dobre pięćdziesiąt centymetrów i, i można się bawić ze wszystkimi drzewkami w taki sposób. Do zobaczenia. Teraz jestem przy nektarynce. Dokładnie jedna sztuka wideł poszła pod to drzewko. Tu jest bardziej taki obornik sypki poszedł. Został wysypany, więc będzie sobie tutaj ładnie czerpać te składniki. I tak robimy pod każde drzewko. W zależności od wzrostu, od tego, ile mamy tego obornika. Maksymalnie są to trzy widełki. Ja pod takie drzewka daję dwa, trzy, a czasem pod mniejsze tylko jedno wystarczy. To pod, na przykład pod taką węgierkę jak ta wystarczą tylko dwie. To już takie maks dwie, dwa widełki. Pod taką czeresinkę dam trzy, bo jest to już większe drzewko owocowe, ale zrobię większe koło, tak żeby ładnie obsypać, nie za grubo. Pod tą czeresinkę też dam, no tutaj dam dwie i pod te mniejsze drzewka dam po jednej. Także będą ładnie podsypane. Jeszcze tam pod maliny podsypię i będę miał wiosenne sprawy załatwione. Do zobaczenia.